Cześć, z tej strony Iza z kanału Isabeta po pracy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu mówiłam Wam, że skończyły mi się wszystkie podłoża do uprawy roślin. Dlatego też muszę skomponować na nowo swoją zarówno lechuzę, bądź leczuzę, zależy jak to woli, tak sobie wymawia. Ja mówię po prostu lechuza. A także y, chciałabym zrobić swój bigos hydroponiczny, który również y, mi się skończył. I tak sobie pomyślałam, że jest to dobry moment na to, żeby pokazać Wam, jak ja to robię. Oczywiście y, nie jest to jedyny i słuszny sposób na, na te podłoża. Jest to po prostu mój sposób na podłoża, w którym uważam, że roślinki czują się dobrze. Natomiast, tak jak wspomniałam, jest to moje subiektywne zdanie. No i każdy z Was może zrobić tak, jak uważa, a mój filmik potraktować tylko i wyłącznie jako sugestię. Jedyne, co jest niezmienne, to są składniki, z których komponuję swoją lechuzę i które są podstawą również mojego bigosu hydroponicznego. I jest to pumeks wulkaniczny, zeolit i lawa wulkaniczna. Staram się utrzymać swoje podłoże w takich proporcjach, że na dwie miarki pumeksu dodaję jedną miarkę zeolitu i jedną miarkę lawy. Kiedyś kupowałam gotową lechuzę, ale nie wiem, mam wrażenie, że ona jest taka bardzo, bardzo mega drobna i nie do końca spełnia swoje mm, przeznaczenie. Znaczy, ja odnoszę wrażenie, że po prostu te korzenie tam się duszą. No i, i w tej małej lechuzie, w tej gotowej lechuzie właściwie, jakoś notowałam dosyć duże straty roślin. Odkąd zaczęłam komponować sama swoje podłoże, czy to lechuzowe właśnie, czy to y, bigos hydroponiczny, no przeżywalność roślin u mnie jest zdecydowanie większa. Używam trzech frakcji podłoży. I pierwsza, taka najmniej przeze mnie lubiana, to jest ta najmniejsza i ona jest z reguły od jednego do pięciu milimetrów. Drugą frakcją, którą najbardziej lubię i ona też jest głównym składnikiem mojego bigosu hydroponicznego, jest to frakcja od czterech do dziesięciu milimetrów mniej więcej. I trzecia frakcja, którą stosuję bardzo rzadko, bo jest ona do dużych roślin yy, i używam ją po to, żeby właśnie te, rodziny, te rośliny były stabilne i, i żeby się nie przewracały, żeby po prostu no, dobrze stabilizowała roślinę.
To jest frakcja mniej więcej od ośmiu do szesnastu milimetrów. Ale tak jak mówię, jest to już bardzo ciężkie podłoże, bardzo duże kamyki. No i staram się używać ją tylko i wyłącznie do dużych roślin. Tutaj widzicie składniki do średniej frakcji. No i cóż, powiem tylko tak. Na potrzeby tego filmu robię podłoże w małej misce, w kubeczkach, no bo tak jest mi po prostu pokazać najłatwiej stosunek pumeksu do lawy i do zeolitu. Natomiast w rzeczywistości kupiłam sobie takie wielkie pudła, na których, jak widzicie, stoją tutaj te kubeczki. Są to pudła dziesięciolitrowe, wiaderka dziesięciolitrowe. Ja kupiłam je w Leroy Merlin i robię sobie na raz y, takie pudła. To mi wystarcza na jakiś czas. Każde pudełko, znaczy mam cztery pudełka i w każdym z pudełek trzymam y, oddzielną frakcję i, i swój bigos hydroponiczny, który y, składa się z mieszanki różnych podłoży, różnych frakcji, ale zaraz Wam to wszystko pokażę, bo mam wrażenie, że gadam, gadam, gadam i nic z tego nie wynika mojego gadania. Tak więc tak. Pozwólcie, że sobie przesunę tutaj kawałeczek. Postawię sobie drugie wiaderko. Aha, dla ułatwienia na wierzchu podpisałam sobie po prostu pierwszymi literkami yy, frakcji, że tak powiem, jak, yy, co znajduje się w danym wiaderku, ponieważ wszystkie wiaderka są <laughs> jednakowe. Yy, one są również jednakowo ciężkie, więc yy, żeby nie otwierać każdego, po prostu no, tak sobie oznaczyłam. Yy, I tak jak mówię, na potrzeby tego filmu zrobimy sobie w miseczce tylko te wszystkie podłoża. One są suche, tylko dlatego też, żeby nie były, żeby nie obklejały mi się do kubeczków. Po zrobieniu, po wymieszaniu ich, yy, będę wszystko płukała pod bieżącą wodą, tak żeby wypłukać jak najwięcej płyt, yy, pyłu, który się znajduje w tych podłożach. I od razu Wam powiem, że wypłukanie wszystkiego yy, graniczy z cudem i zużywa się na to mega, mega, mega dużo wody. I ja nigdy nie płuczę tego aż tak mega dokładnie. I najgorszym w moim odczuciu do wypłukania składnikiem jest lawa wulkaniczna. Nie wiem dlaczego, ale no, z niej po prostu się pyli zawsze. I ile bym tego nie płukała, to ten pył zawsze leci. Więc przechodzimy w tej chwili do komponowania. Tak jak Wam mówiłam, głównymi składnikami mojej lechuzy są dwie miarki pumeksu, które po prostu wsypuję do miseczki, co nie jest niczym trudnym, skomplikowanym. Jak sami <laughs> rozumiecie, no, no tak jest. Właściwie podstawą mieszanki jest pumeks. Można go stosować również też jako samodzielne podłoże. Natomiast w moim odczuciu on jest troszeczkę za lekki, więc ja do niego jednak dodaję zarówno lawę, jak i zeolit. Pumeks, jak widzicie, ma taką bardzo, bardzo porowatą i nieregularną strukturę, dzięki czemu no, on dosyć dobrze, a nawet bardzo dobrze, napowietrza korzonki, ponieważ to powietrze się dostaje zarówno między te kamyczki, jak i, i w tych kamyczkach. Nie wiem, czy ja to dobrze tłumaczę, ale wybaczcie mi, ale ja z tłumaczenia zawsze byłam noga. Dzięki temu, że jest porowaty, również bardzo dobrze gromadzi substancje odżywcze. No i też w bardzo fajny sposób magazynuje wodę. Drugim składnikiem mojej mieszanki lechuzy jest lawa wulkaniczna i jej dodaję jedną miarkę. Lawa jest nieco droższa od pumeksu i też jest, ale też jest taka bardzo, bardzo lekka, ale tak jak mówiłam, strasznie, ale to strasznie z niej się pyli. Najtrudniej w mojej ocenie jest ją wypłukać. Tak naprawdę ona ma podobne zadanie co pumeks, przez to, że jest porowata, więc też bardzo dobrze gromadzi substancje odżywcze i w bardzo fajny sposób magazynuje wodę. I tak naprawdę ona nie jest potrzebna, ale wiecie co, mi się wydaje, że ta mieszanka wtedy tak troszkę ładniej wygląda, szczególnie jeżeli trzyma się roślinki w przeźroczystych yy, czy kubeczkach, czy szklanych jakichś yy, pojemnikach. Trzecim składnikiem mieszanki, którego ja używam, jest zeolit i to jest najcięższy składnik jak gdyby z całego tego miksu. I jego zadaniem jest jak gdyby przefiltrowanie wody oraz on nieco stabilizuje pH pożywki, którą podajemy roślinie. No a poza tym ma bardzo podobne właściwości do poprzednich składników, czyli też świetnie magazynuje substancje odżywcze, świetnie napowietrza całą tą mieszankę i korzenie, no i też bardzo fajnie magazynuje wodę. W normalnej, gotowej lechuzie do tego wszystkiego dochodzi jeszcze długo działający nawóz, z którego ja całkowicie zrezygnowałam, ponieważ ja i tak do każdego podlania praktycznie używam nawozów do hydroponiki, więc nie widziałam potrzeby, żeby, żeby go po prostu dodawać do, do tej mieszanki.
Dlaczego używam też jeszcze, nie powiedziałam Wam, dlaczego używam też w takich proporcja-, proporcjach, em, tych poszczególnych składników. Ano dlatego, że gdzieś tam kiedyś wyczytałam, że właśnie pumeks powinien stanowić pięćdziesiąt procent całej mieszanki, natomiast lawy i zeolitu powinno być około dwadzieścia pięć procent. Czy to jest prawda? Czy tak stosuje to producent? Tego nie wiem. Natomiast u mnie taka mieszanka się sprawdza i ja jestem z niej po prostu zadowolona. No w tej chwili trzeba po prostu to wszystko wymieszać. To ma kolor taki sobie, powiedzmy w tej chwili szarobury. Ale uwierzcie mi, że jak ona będzie mokra, to i te kolory się zmienią, ponieważ zeolit zrobi się taki lekko zielonkawo-niebieskawy, lawa będzie taka brązowo, brązowo-czerwonawa, no a pumeks po prostu będzie taki, no, troszkę jaśniejszy niż jest w tej chwili, ale też taki szarobury. Ale mimo wszystko bardzo fajnie to wygląda w tych pom-, w tych pojemnikach szklanych. No i to by było właściwie na tyle, jeżeli chodzi o moją mieszankę lechuzy. Wymieszałam już tutaj wszystkie składniki. Pójdę je przepłuczę pod bieżącą wodą i dopiero wtedy dodam je do mojego wiaderka, w którym znajduje się całość podłoża. No i teraz, żeby nie przedłużać tego filmu, nie będę już na nowo, y, przysypywała dwóch miarek pumeksu, dwu-, jednej miarki zeolitu, jednej miarki lawy, tylko jak gdyby to jest podstawa do mojego bigosu i tak jak mówiłam, jest to średnia frakcja. Do tego dodam małą frakcję tych samych składników, ale tym razem w proporcji jeden do jednego, czyli z każdego z y, tych trzech składników dodam po jednej, po jednym kubeczku, po jednej tej miarce. Dobrze, jak widzicie, mam przed sobą już y, składniki lechuzy w mniejszej frakcji i zobaczcie tutaj, co się dzieje w lawie. Widzicie, o czym ja mówiłam? Ona ma strasznie, strasznie dużo pyłu, który jest mega trudno wypłukać. No i to są takie drobinki, które w moim odczuciu, tak jak mówiłam, te komie-, te korzenie się po prostu przyduszają. Dlaczego wsypuję tylko po jednej miarce? Ano dlatego, że głównym składnikiem mojego bigosu jest ta większa frakcja, a tą małą wsypuję tylko i wyłącznie po to, żeby wykorzystać to, co już mam. Poza tym, jeżeli chodzi o mniejsze roślinki, no to jednak wydaje mi się, że w tej mniejszej frakcji, no jednak te maleńkie korzonki troszeczkę lepiej się mają, a poza tym ona świetnie uzupełnia też przestrzenie, które się tworzą pomiędzy tymi dużymi kamulcami. Tak jak mówiłam, wsypuję po jednej miarce z każdego z komponentów.
No i można by było powiedzieć, że prawie, prawie mój bigos jest gotowy, ale nie, ponieważ to jeszcze nie jest koniec. Na razie tak tyle, o ile wymieszałam. I teraz tak, do y, tej mieszanki dodaję perlit. I jest to mały, zwykły perlit, który się dodaje do ziemi. Dodaję go tylko dlatego też, żeby go wykorzystać, ponieważ ja go bardzo, ale to bardzo nie lubię już w tej chwili. E, mam go, no więc wyrzucać go nie będę, bo mi jest po prostu szkoda wyrzucić. Chcę go zużyć do końca. No i tego perlitu mniej więcej też wsypuję taki kubek, może troszkę mniej, no ale mniej więcej wychodzi tego cały kubeczek. Można by powiedzieć, że właściwie ta mieszanka już jest prawie że gotowa, ale ponieważ mam w domu jeszcze parę, parę składników, które bym chciała wykorzystać, bo szkoda jest mi wyrzucić, więc tak, tutaj w kubeczku jest wermikulit. To jest akurat wermikulit średniej frakcji. Kiedyś na samym początku yy, kupiłam go po to, żeby ukorzeniać rośliny, ponieważ ja mam bardzo duży problem z ukorzenianiem roślin. Nie lubię się po prostu yy, z ukorzenianiem, tak? To jest czynność, która dla mnie mogłaby nie istnieć i wolałabym yy, mieć tylko i wyłącznie sadzonki już ukorzenione, no ale jak wiecie, nie zawsze tak się da. Więc ten wermikulit mam. Zobaczcie, jaką mam rękę przy okazji brudną, jak nasypywałam tego wszystkiego do kubeczków. Yy, więc żeby go nie wyrzucać, również dodaję go do tej swojej mieszanki. Niektórzy są zachwyceni tym wermikulitem, jeżeli chodzi o ukorzenianie. No ja, tak jak mówię, ja nie lubię ukorzenianych roślin, znaczy ukorzeniać roślin. I ostatnio moim takim odkryciem, jeżeli chodzi o ukorzenianie, jest fluwal. Ewentualnie ten jego odpowiednik, ten Jiban czy Iban Soil. No i w tym powiem Wam, że idzie mi jakoś najlepiej. I teraz tak. Mam też yy, różne frakcje keramzytu, ponieważ kiedyś też próbowałam hodować rośliny w keramzycie, więc mam keramzyt yy, różnej frakcji, czyli yy, jest on i mały, i duży, i taki maciupki. Yy, Jest tutaj keramzyt zwykły, ogrodniczy, jest keramzyt hydroponiczny, no ale w tej chwili praktycznie ja go nie używam. Kiedyś jeszcze jak miałam rośliny w ziemi, to sypałam go na dno doniczek. No w tej chwili roślin w ziemi praktycznie już nie mam. Więc też, żeby go nie wyrzucać, dodaję go do tej swojej mieszanki. Niektórzy twierdzą, że on się niekoniecznie nadaje, ale moim zdaniem on jednak y, tą mieszankę y, rozluźnia. I jednak y, To powietrze ym, łatwiej się dostaje, no i korzenie w moim odczuciu też mają troszeczkę więcej miejsca. Dodaję również ten maleńki keramzyt, który mi został tam z dawnych czasów. Oczywiście to są rzeczy, które można pominąć, tak jak mówię. No ja po prostu chcę wykorzystać to, co mam, żeby, żeby nie wyrzucać. No taka grażyna, cebula, jak zwał, tak zwał. No ale taka jestem. No i normalnie dodawałabym tutaj jeszcze mm, seramis. Ale ponieważ jakiś czas temu dostałam od Pauliny z Zielonego Listka na spróbowanie kruszywo hydroponiczne, yy, używałam go do, chciałam sprawdzić, czy ono się nadaje do ukorzeniania roślin. No niestety w moim przypadku nie spełniło to swojego zadania, to kruszywo, więc również, żeby go nie wyrzucać, dodam go do tej swojej mieszanki zamiast seramisu, chociaż seramis zdecydowanie lepiej gromadzi wodę. Natomiast tu zaletą akurat tego kruszywa jest to, że ono jest dosyć ciężkie i mam wrażenie, że ono doskonale tą roślinę po prostu będzie utrzymywało. No i tak naprawdę to są wszystkie składniki, które mam. Czasami jak gdzieś tam mam jakiś, znaczy czasami, kiedyś jeszcze na początku dodawałam węgiel aktywny do tego, bo miałam, no ale w tej chwili już go zużyłam w całości i nie zamierzam go więcej kupować. No i teraz na ten moment zostało mi tylko to wszystko wymieszać i nim dodam to do pojemnika, w którym to będę trzymała, muszę to po prostu wszystko dobrze wypłukać i to tyle. Tak to mniej więcej wygląda po wymieszaniu. Oczywiście nie jest to jeszcze dokładnie wymieszane, no bo, no bo nie dałam rady. Trochę szkoda mi paznokci, a nie przygotowałam się, nie wzięłam sobie żadnej łopatki, a poza tym ta miska jest na tyle już pełna, że dosyć ciężko jest to wymieszać. I tak, na początku robiłam bigos hydroponiczny tylko i wyłącznie z małych frakcji, po to, żeby wykorzystać tą gotową lechuzę, którą kupiłam wcześniej, no i te składniki, które miałam. Ale jakiś czas temu, jak zaczęłam używać różnych frakcji kamieni, to powiem Wam, że jak przesadzałam rośliny, te rośliny mi umierały, no wszystko jedno. W każdym razie odzyskiwałam podłoża. To dla mnie było bardzo kłopotliwe gotowanie, wygotowywanie, wyparzanie tych podłoży z podziałem na y, frakcje. Bo wiecie, jak miałam kubeczek dwieście pięćdziesiąt czy trzysta mililitrów i miałam jeden taki kubeczek, drugi miałam z podłożem średnim i też musiałam go wyparzyć, no to musiałam dwa razy gotować, dwa razy więcej czasu i tak dalej, i tak dalej. I w pewnym momencie stwierdziłam, że a, zaryzykuję i zobaczę, co się stanie, jak po prostu te wszystkie frakcje wymieszam ze sobą. I powiem Wam, że tak mi podpasowało to wszystko, że Na dzień dzisiejszy to jest moje najulubieńsze, najkochańsze podłoże. Właśnie taka mieszanka y, różnych podłoży, różnych frakcji i mam wrażenie, że nie tylko moje rośliny w tym się świetnie czują, ale również i ja. <laughs> Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Dlatego też przestałam już robić mieszankę w najmniejszej frakcji i robię tylko to. A no a dzięki temu też, jeżeli jakieś tam roślinki, tak jak mówię, przesadzam, czy mi umrą, czy, czy nie wiem, no po prostu mam podłoże z odzysku, no to wsypuję sobie właśnie do tego pojemniczka z tą mieszanką i nic się nie marnuje. No i powiem Wam jeszcze, że nie wiem, czy to wynika trochę z lenistwa, czy trochę też, yy, znaczy nie, to wynika z lenistwa. Zobaczyłam, że na innych kanałach dziewczyny, jak wyciągają rośliny ze swoich podłoży, używanych już, to wsypują też te wszystkie podłoża z powrotem do pojemników, w którym trzymają świeże podłoża. I stwierdziłam, że i ja zaryzykuję, bo w sumie, wiecie, to gotowanie to takie trochę upierdliwe jest. Znaczy, i w tej chwili, jeżeli roślinka znajduje się w podłożu, które nie jest zagloniałe, bądź ta roślina y, po prostu jest przesadzana, nie zgniła mi tam w środku, to ja również bez dodatkowego jakiegoś wygotowywania, wyparzania wrzucam do tego swojego pojemnika. Natomiast jeżeli y, roślina znajduje się w kubeczku, który jest mocno zagloniały, zaryśnięty tymi glonami, bądź ta roślina zgniła tam i to się tam wszystko nie wiadomo co tam z tym robiło, no to jeszcze się boję i, i jednak czasami, czasami, no nie czasami, jednak jeszcze wtedy wyparzam y, takie podłoże. No i polega, w moim przypadku wyparzanie takie polega na tym, że y, zalewam wodą w garnku, garnek też mój ukochany do tego typu <laughs> akcji widzieliście. Zalewam wodą, płuczę, wodę odlewam, następnie zalewam ponownie wodą, wstawiam na gaz i od momentu zagotowania gotuję takie podłoże około piętnastu do dwudziestu minut. Po czym no też wyciągam je na sitko, czekam aż obcieknie i dodaję właśnie do tego swojego bigosiku. Nie wiem, czy coś zrozumieliście z tego filmu, bo prawdę powiedziawszy, teraz odnoszę wrażenie, że ten film jest mega chaotyczny. Nie wiem, czy ja sama bym zrozumiała coś z tego, co ja tłumaczyłam, ale w razie pytań śmiało piszcie. Postaram się na każde Wasze pytanie odpowiedzieć. No i co? No i to tyle chyba. Zabieram się teraz do robienia tych podłoży w dużych ilościach, tak żeby zapełnić swoje wiadra, bo czeka na mnie sporo przesadzania roślinek, a także mam bardzo, bardzo dużo roślin, które były w ukorzenianiu i nadszedł już ten moment, że powinny trafić do swoich docelowych podłoży. Tak więc jeszcze raz, <laughs> mam nadzieję, że zrozumieliście coś z tego, co ja mówiłam i że mimo wszystko zechcecie oglądać moje kolejne filmy, na których produkuję swoje wypociny. I do zobaczenia w takim razie w następnym filmiku. Pa!